Ja się...
Już no to ja, Igor, dzisiaj ze mną Sandra.
Hej!
I dzisiaj sobie zagramy w chowanego. Ja zrobię cięcie i będziemy się widzieć, jak się zacznie runda. Okej, runda się właśnie zaczęła i... Znaczy, <laughs> skończyła się tamta, ale teraz za tam, dobra. Teraz jest losowanie mapy, uwaga.
Ja chcę tą.
A ja chcę wszystkie.
Ciekawe, czy w ogóle klikanie coś da.
Ciekawe, czy będzie moja ulubiona. Uwaga, czy będzie moja ulubiona? Nie, prawie była moja ulubiona, mega blisko.
Będziemy się na strychu chować.
<laughs> No.
Ty mam cztery procent, a ty też masz.
Znaczy, tylko jakaś dziewczyna na peta, nie toperza. Jak to jest nietoperz? Nie wiem.
Gdzie będziesz się chował?
Nie wiem.
Czekaj, gdzie?
Uciekać.
Ja chcę gdzie... Ej, no. Dobra, czekaj. Ja nie wiem, gdzie mam się schować w sumie.
A gdzie jesteś?
Um, jestem na jakichś kartonach.
Hmm. O, to jest jedna z moich ulubionych map. To jest moja trzecia najulubieńsza mapa.
Ja jestem na jakichś kartonach. Nie wiadomo. Teraz...
Chodź na tą deskę moją.
A ty tam idziesz się wyżej, ja... Ej, nie, zaraz się zacznie, ja jeszcze nie, nie jestem gotowa.
E tam, szybko chodź. Czemu, co ja tak wysoko skaczę?
Nie, ja się gdzie indziej muszę schować.
O, drabina tu jest.
No nie, tak mało czasu zostało. Tutaj. Nie, nie tutaj, tu nie. Nie, no nie mam się gdzie schować. Dobra, tutaj będę.
A gdzie jesteś?
W takich kartonach.
Ja nie wiem, gdzie jestem. Na drabinie jestem, czekaj, gdzie ja mam wejść?
Ja będę patrzeć, czy mi się do mnie zbliża. Na razie się do mnie zbliża.
Naprawdę?
No tutaj patrz.
Ode mnie on się oddala.
Ode mnie też już. Ale bym się gdzie...
Teraz się zbliżam do niego.
Ale ja bym się gdzie indziej schowała. Bym weszła na tą niebie... żółtą drabinę.
To chodź tu.
O nie, znowu się do mnie przybliża. O nie. A widzę!
Na chwilę... Co, gdzie?
Widzę ją.
No to chodź! Szybko chodź! No chodź szybko!
Dobra, czekaj, ale ona tam się kręciła przy drabinie.
Jak, jak to, to napiszcie, z kim mam robić najczęściej odcinki, z kim wam się najbardziej podobają.
To ja nią widzę, tam ja muszę lecieć na górę.
No, ode mnie się oddala, ja się też od niego oddalam.
Ja lecę na górę chociaż.
No, drabina?
No.
Tak? No to fajnie, nie?
No tak.
Chodź szybko.
Teraz jestem na jakichś rurkach.
Szybko pędź. Gdzie?
Na takich rur... O nie, czekaj, nie w tamtą stronę.
O tu! Jestem, ko- jestem naprzeciwko ciebie!
Dobra, czekaj, tylko w tamtą... Tam nie idź, bo tam jest ta szukająca. Ja, ja się tu schowam.
Idę do ciebie.
Będę za kartonami.
Za kartonami, Boże.
A tutaj mogę się gdzieś schować?
Jestem na kartonem.
Nie. Teraz się do nas znowu przybliżę. O, mogę pomachać.
Ale ona jest ode mnie daleko.
Czekaj, widzisz ją gdzieś?
No. Nie widzę, sorki. Patrz, gdzie jestem!
Gdzie?
No filarze, patrz, o tutaj.
Mhm.
Nigdy, gdzie się tu, jak ja się tu dostałem?
Zostało siedmiu.
Hardkorów pewnie, nie?
No, w tym my.
No. Sześciu zostało. Czyli pięciu, bo jeden, jeden szukający, nie?
No. Czekaj, to on? Nie, to ktoś się skacze. Ja tutaj stoję tak na desce.
Oddalę się ode mnie. Gdzie ty jesteś?
O, widzę tego szukającego.
Gdzie jest?
Tam.
Zbliża się do mnie.
Ode mnie się oddala.
Gdzie ty jesteś?
Ja nie wiem, czy mam tu zostać, czy gdzieś iść, bo się się tu nudzi.
Zbliża się do mnie. Eee.
Ej, no, blisko jest ciebie.
Jeszcze spadłem. Nie, nie leć.
Ja bym ci radziła uciekać.
Ja idę tutaj. O, tylko...
Czterech zostało. Ej, ona się, cię zbliża nieźle.
Poczekam na...
Ona cię goni. O, możesz na mnie teraz patrzeć.
Hmm. To będę patrzył.
O nie, teraz się do mnie zbliża, to ja uciekam.
Czemu ty spadłaś za mną?
Nie, ja w ogóle byłam gdzie indziej.
A.
Ja sobie tu ucieknę. I tutaj będę.
Blisko jest ciebie.
Widzę. O.
Idzie do ciebie. Co? Co to był za farat?
A ja stamtąd zeszłam, to dobrze zeszłam.
Ej, wejdź do tego karatonu, bo tam jest jakaś dziura.
Nie, ty...
No patrz.
Na razie się ode mnie... Wiem, że tam jest dziura, ale nie... Ja nie wiem, gdzie jest jakieś wejście. To pewnie gdzieś z góry trzeba zeskoczyć.
No. Pyk, pyk, skaczę.
Dobra, dziesięć.
Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Się wyjdę już to nie. Dwóch zostało, mi prawie była jedyna.
No. Wiedziałem, że ona przeżyje. To jest proszę sześć, sześć, tak.
Dobra, teraz jaka mapa?
Uwaga, czy będzie moja ulubiona mapa? Nie.
Mm.
Tak, nie.
Co jest?
No ale blisko. Nie gadaj, że będzie.
No halo.
No ale blisko. No prawie była. O tu ta to moja ulubiona.
Nie.
Z fotelem.
Mhm.
Mam tylko, żeby mnie ja...
I kto? Mam dziesięć procent, a ty też masz.
Najgorzej, ja nie chcę, ja nie chcę. Uf, ja nie będę.
No skąd? Pro, a to ten.
O, na każdego złapię. Mogę się założyć.
Oprócz mnie.
I mnie.
Ciebie przed chwilą złapali. Dobra. Nie wiem, gdzie mam iść jeszcze. Ja się zawsze chowam w jednym miejscu w sumie. Więc pójdę tam teraz.
Patrz, ja jestem o tutaj. Nie.
Nie, ja pójdę w inne miejsce. Ja zawsze tam idę. Do mojej doniczki idę.
Naprawdę.
Mhm. Tylko nie do tej pomarańczowej, co ty widzisz. Dobra. Jeszcze mam tu kasę.
Kaska mama, nie? To się rozumie, nie?
Hmm, dobra.
A patrz, ja jestem w pudle. To jest słabe miejsce. Nie wiem, gdzie się schować. Nie wiem, gdzie się schować.
Dobra. No to improwizuj. Ja idę do doni. O, spadłam! O nie!
S?
O nie, nie wiem, jak to... Będę musiała teraz skakać.
Idę Sandra do tamtej doniczki.
O no. On będzie mnie teraz bił.
Na trzy minuty. Cztery znaczy. Ale faracik.
On się tu nie zbliża teraz.
Ja idę, ja idę tam. Ode mnie jest tak daleko. Patrz, gdzie jestem. X D.
Czemu on się do mnie zbliża? Nie wiem, gdzie on jest. A dobra, widzę go.
I widać mnie tu? Nie widać. Nikt nie podejrza. To nie podejrza.
On łapie teraz dziewczynę. O nie, ona idzie tu.
O, ale jest ode mnie daleko, naprawdę.
Złapał dziewczynę, a on ode mnie jest bardzo blisko.
Pokaż, gdzie jesteś?
A dobra, idzie tam.
Ja cię nie widzę.
To dobrze, że idzie.
Zbliża się do mnie.
A teraz muszę sobie wykorzystać szansę.
No patrz, ja tam jestem.
Wiem, w doniczce jesteś.
A to są cheaty, czy on może latać?
Nie wiem.
Ale sobie, ale jest blisko.
Jest, on ci zaraz dorwie.
<laughs> Tu nikogo nie ma?
Złapał cię?
Nie, jest tak blisko mnie. Nie, tak blisko, że nie wiem, naprawdę. Idzie do mnie.
Ode mnie jest daleko.
O nie, nie.
Pominął cię. A nie, czekaj, wchodzi na górę.
Ta.
Będziesz uciekał?
Jej! O.
Mm, głupia. Ja robię cięcie, widzimy się w następnej arenie. Dobra, zaraz się zacznie runda kolejna, bo zaraz się to skończy za pięć sekund. Nie?
Wygrałam, ha, ha, ha. Zobacz, wygrałam.
Nie przegrałaś? Zawsze przegrasz?
Wygrałam. A ty znowu przegrałeś.
Patrz, tu jest Kitty Sweet, tu jest Kitty Bella, a nie Kitty Sweet.
Nie.
A czemu ty się wszędzie nazywasz Kitty Sweet?
Nie wiem, sobie wymyśliłam taką nazwę.
O, czekaj, moja będzie ulubiona? Ale blisko. Nie, moja ulubiona.
Sklep.
No.
I kto będzie?
Mam dwanaście, ty też?
Mhm.
To też ja nie chcę, please, ja nie, ja nie, ja nie. Uf, ja nie będę. Czy będę?
Skąd wiesz, może jeszcze będziesz? Nie, nie będziemy.
Jakiś ogar. Tak myślę.
Jakiś grzyb. Dobra.
Nie weszłam w coś.
Tutaj też nie wiem, gdzie się schować.
Ja wiem. Ja wiem.
Mm.
Do butelek piwa.
Ja się schowam na jakąś półkę. Ja też tam chciałam iść. Ale nie, gdzie indziej pójdę. Ja może pójdę do tych...
O, do tej butelki, do tej butelki idę.
A wejdziesz sam? Nie, nie wejdziesz.
A, głupie, nie da się.
O, ja tle tutaj wejdę.
Sandra, czekaj na mnie. Ale Sandra, chodź tam na górę, okej?
Ej, tu ja nie. Ja nie mogę tu wejść w ogóle do środka.
Chodź tam na górę. Tu jestem, ej no, tu jestem.
O. Co? Ej, dlaczego ty chodzisz za mną?
Chyba, bo ci nie lubię.
Ja tutaj, nie, bo tutaj, nie, tutaj będzie mnie za bardzo widać.
Tyk, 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 tyk.
O, tutaj będę. Chociaż nie wiem, czy to dobry pomysł.
Nie wiem, chyba, że zły, nie? I ma być zawsze zły.
Chociaż może do kartonów bym lepiej weszła.
A gdzie karton?
Tutaj, znaczy nie wiem, czy to, czy tu mogę wejść jakoś. Nie, to też będzie zły pomysł. Nie, a to co to jest?
Ja idę do piwy, nie wiem jak ty.
Ty, zobacz, co to? To jest jakaś dziura.
Ja się zbliżam do niego. Jak to?
Ja jestem tu gdzieś. Dobra, schowam się do pudła. Na razie się on ode mnie oddala.
A ode mnie nie. Ode mnie się przybliża. Udało się? No prawie, no ej, no, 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 no. Uda się? No na pierwsze nawet nie umiem sk- O, dobra, skoczyłem, cofam to.
No bo to, ej, to jest dobre miejsce.
O, patrz.
Chwila, gdzie on jest w ogóle? On jest na tych rurach dużych.
Schowam się o tutaj i nikt mnie nie, nikt mnie nie zauważy.
Znaczy na górze.
No ja sobie popatrzę jakieś rzeczy, co?
O nie, bo on mnie może z góry zobaczyć w sumie, bo on teraz jest na górze, na tych szarych szczeblach.
O! O nie, equip, nie to, nie to, wyjdź mi z tego. Wyjdź mi z tego, Boże, jak będę bić.
No krzyżyk naciśnij.
No ja wiem, jak z tego wyjść. Ty to się lepiej nie wtrącaj.
Wyszłaś z swojej kryjówki?
No tak, bo tu nudno. Gdzie jesteś?
Kto? Ja...
Na kto? Ty.
No, ta i skoczyłam na górę. Ty mi powiesz.
Pudełkami?
No.
Jakimi pudełkami na górę?
No wyskocz, tu jestem w pudle. Tylko nie strać mojej kryjówki.
Przybliża się do mnie, nie, no, albo zdradzę, nie wiem. O, patrz.
Wiem, tam jest dziura, widziałam w niej.
Są. Idę do niej. Coś tu jest?
Nie. E Ej, tego nie widziałam.
Czyżby? Idę tu.
<laughs> Myślisz, że cię nie znajdzie?
Nikt mnie nie zauważy. Jak mnie ktoś zauważy, to ma cheat. A ten gość mówi coś, o co mu chodzi. Pamiętasz tą pioseneczkę?
Mhm.
Wytniesz to. Dzisiaj będzie
Przestraszyłeś się?
pomidorowa zrobiona z...
To on się do nas zbliża.
Sandra, wytnij to, okej? To, co śpiewałem.
Nie.
Wy... Masz to wyciąć.
Nie.
No to nie będziesz moim montażystą.
On się do nas zbliża, ja stąd wieję.
Ale się zbliża do mnie San...
No mnie też, dlatego wieję.
Sandra. Ej, i powiedzcie, jak chcecie e, powiedzieć wam, jak Sandra się nazywa. To mogę wam powiedzieć.
Aha, to jest logiczne.
A skąd wiesz, może to jest twoja ksywka?
Sandra, tak, to moja ksywka.
No tak. A tak naprawdę się nazywasz Heńka.
<laughs> Nie nazywam się tak.
Tak. Nazywasz się Heńka.
No co to za imię Heńka, no Jezu.
No Heńka, od Henia. Dzisiaj będzie rosół. Napiszcie w komentarzach, co dzisiaj jedliście na obiad, bo ja jadłem pulpetę. Kluskami, takimi dużymi kluchami.
Dobra, Igor, gdzie ty? Dalej tam jesteś?
Nie mam je. Dobra, idę się przejść, nie?
Mhm.
Dobra, to mam kampę, nie? Pajek, da, pajek.
Dziewięć, osiem, siedem. To ja się tu nie...
Widzę go!
A ja nie. W ogóle się od niego oddalam.
O, robuxy, robuxy!
A nie, nie widzę jej. Dobra, jeszcze jedna runda.
A, przeżyłem, jupi! I koniec odcineczka.
Co ty chcesz ode mnie? Ja nie chcę. No weź to. Wywal to. Uwaga, czy będzie moja ulubiona mapa? Prawie była.
Mhm. No znowu ta sama.
No już prawie była! Już prawie była moja ulubiona mapa.
I mam dwanaście i pół procent.
Ja też mam. Ja będę ty, albo ja, albo ty będziesz.
Nie, ale było blisko.
No, no mega. Byłaś obok. Szybko, szybko. Wow, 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 gdzie ja jestem? Ej, te, wyszła. Ja nie mogę.
Dobra, to jeszcze jedna.
No właśnie. O nie, popsuło mi się, ratuję. Kupię sobie coś.
I...
Trzy razy co?
I znowu ta sama.
Popsuło mi się. Mam trzynaście... Czy o!
Co?
Fajnie, nie?
No, dlaczego?
Ty będziesz.
No nie wiem. Nie.
O, znowu.
Ona była już.
No ale ona jest mega dobra, nie? Ona nick zmieniła!
Nie. Jak mogło.
On teraz naprawisz mi, by coś się zepsuło.
O, tu jest kamera.
Nie to! Patrz.
Bo ciągle skaczesz?
Tak.
No i teraz uciekaj.
A, uciekać!
Mm, gdzie tu się schować?
Idę do kartonu.
Ja idę tam, gdzie byłam poprzednio.
Ja idę do tej szczeliny.
Pff, to szczelina.
Wow, ale tu fajnie, nie?
Chciałabym się tam schować, ale nie wiem, jak tam wejść.
Ja szukam tajnej bazy jakiejś. Patrzę. Wejdę tu, wejdę tu, za nic. M- muszę tu wejść. Bo tu się da wejść, nie?
O nie, dziesięć sekund.
O, udało mi się, wiedziałem, że wejdę.
O nie. Ja jeszcze się nie schowa. O nie, to nie.
Ja się schowałem.
O no. Ja jestem tutaj.
Ja jestem na hantlu.
Ja nawet nie wiem gdzie.
Na gigantycznym han.
Ja jestem za jakimś telewizorem.
Co?
Ja jestem za jakimś telewizorem. O, chyba tamtym.
No. Ciekawe, nie?
Mm.
Tam ktoś jest. O, deskorolka. Deska. Nie, to jest jakiś... Jak to się nazywało?
Co?
Nic do takie do pociągania, nie do pociągania tam.
Wiesz, o co mi chodzi, do, to dobrze.
Mhm. O nie, ona się do mnie zbliża.
O, widzę kogoś. Widzę jakąś dziewczynę. Idę sobie.
Ej, jak ona się do mnie zbliża.
O, idę sobie na górę, patrzę. Tyk, tyk, jestem na górze. To jest co to? Wow. O, many, many, to lubię. Lubię many, many.
Oh no.
Wow, jupi, he, he, he. Wow, te, te.
Czekaj, ona się tak łazi.
Wow, udało mi się.
Ona się ciągle kręci w tym miejscu, co ja jestem.
Dobra, wbiję. E, niech ten odcinek trwa dwadzieścia jeden minut i tyle. Spadłem. Co to się stało?
Oh no.
No dobra, e, tam idzie, idę. Idziemy.
Ja nie wiem, jak się...
Idziemy. Gdzie jesteś?
Ja chcę jakoś wejść tutaj na górę, ale nie wiem jak.
A ja też nie wiem, wiesz? O, idę do kubka. Patrz.
O, zabiła mnie.
Kubek. Patrz, nie, jestem tu.
Ona mnie zabiła.
Yy, co tu się dzieje? Yy, nie wiem, gdzie iść. <laughs> Zbliżam się do niej. Zbliżam się do niej.
No to nie zbliżaj się.
A jednak się oddalam.
Żyjesz dalej?
Tak. Widzę ją! Uciekać czas, uciekać czas! Uciekać czas! Wow, uciekać!
Ale długo ta runda jeszcze trwa.
Obserwuj mnie. No, widać mnie. To nie ja.
Gdzie? Gdzie jesteś? A to ty, co ty tu robisz?
To ja. Nie wiem. Siema. Ktoś głupi.
Co?
Dobra, lecimy, nie? Wow. O, prąd. Idę do prądu. Co to jest?
Ona się do ciebie zbliża, czy nie?
No, oddalę się.
O, ja byłam tam, ale mnie tam zabiła.
Tu cię zabił. A no, telewizor X D. Gdzie ja jestem?
Ej, jak ty tam weszłaś?
Pa Czekaj, gdzie telewizor? No tam był taki jeden przycisk.
A gdzie? Pokaż mi.
A to, je, ale to ja nie wiem, gdzie jest telewizor. Wiesz?
No pokaż.
Gdzie jest telewizor? No?
No tam. No. Spadnij.
No telewizor.
A.
No i gdzie to było?
Tyk.
A tu.
Szybka na dół, jupi, wygrana. Dobra, to na dzisiaj to będzie koniec odcineczka, nie? Zostawcie łapkę, subę i pa pa! Pożegnaj się, nie?
Pa!
No.